Biogenesis, czyli dzicz. Dzicz jako pochodzenie gatunkowe, które podąża drogą, gatunek podąża drogą rozwoju czystości oraz ma następujące efekty. Cecha gatunkowa dziczy ma takowe modyfikatory, możliwość zamieszkania oraz wyrażona siła robocza. Wszystkie budynki zastępowane są specjalnymi swoimi budynkami w okro-, okrojonej liczbie oraz funkcji. Yy, na przykład nie ma tutaj zbyt dużo budynków związanych z optymalizacją. I zastępuje kolonizację za pomocą statku kolonizacyjnego zwanego terraformowaniem, tak jest napisane. No i niezbędny zasób biomasa, z którego tworzy się wszystko oraz jest niezbędny do funkcjonowania i tworzenia y, gatunku. Y, ok, dodatkowe informacje dla zainteresowanych. Tutaj mamy umysł zbiorowy, tak zwana mutualistyczna inteligencja i to zauważalne. Mamy tutaj wielkość imperium z dzielnic oraz z planet zwiększony dwieście procent. Etyki, no i oczywiście trzy ustroje, które są następujące. Jeżeli chodzi o to nagranie, nagranie będzie koncentrowało się wokół kryzysu Behemoth Fury. Behemoth Fury, czyli kryzys, który już został włączony, czy dołączony jako nowy kryzys z tym dodatkiem Biogenesis. Ja tutaj znajduję się na ostatnim poziomie, na chwilę jest zablokowany ze względu na to, że nie posiadam zrealizowanej tutaj, zrealizowanego tutaj projektu scalania umysłów, ponieważ jest niezbędny do, do zrealizowania tego tutaj projektu czy celu jest niezbędny Behemoth klasy trzeciej. Ok, więc przejdę do meritum. Ja tutaj posiadam Behemota klasy drugiej, a ściśle ujmując mam dwa Behemoty. Myśl zasady, co dwa Behemoty to nie jeden. No ale tutaj do osiągnięcia tego rozwoju pełnego, czy tam trzeciego, trzeciej, trzeciej klasy Behemota potrzebują tutaj przyrostu, no i do przyrostu niezbędna jest konsumpcja tkanki biologicznej. Ok, więc rozpoczynamy tutaj rozwój tego Behemota w kierunku tutaj realizacji celów, jam jest kryzys. Do tego wykorzystamy sobie tutaj zaprzyjaźnione imperium. Jest to imperium upadłe, również umysł zbiorowy, które zostało dołączone raz właśnie z Biogenesis. Mamy tutaj trzy podzielone frakcje na tą chwilę. No i na tą chwilę posiadamy tutaj pozytywne, jeżeli to tak można nazwać, jeżeli chodzi o upadłe imperium. Relacje, tutaj są otwarte granice z frakcją kontrolującą, z frakcją tutaj wojenną oraz nie wiedząc czemu, dlaczego mamy tutaj jakieś pro-, problemy, ma jakieś tutaj frakcja rozwojowa. Czyżby była nieufna naszym poczynaniom, trudno stwierdzić. Zobaczymy, jak nasze tutaj relacje będą rozwijać się w przyszłości. Ok, dokonuję tutaj rozwścieczenia yy, tutaj Behemota.
No i okej, obserwujmy tutaj proces. W kółeczko, w kółeczko. Okej, może ja to spauzuję i tego Behemota również, żeby nie było, że nic nie robi. On się kieruje również na planetę. Czyli gdzieś tutaj na planetę Upadłego Imperium. No i mamy tutaj działania. Okej.
Growth continues.
Okej, zobaczymy, co tutaj będzie. Na tę chwilę tutaj jest bombardowana jest planeta. Mamy tutaj bombardowanie planety. Natomiast tutaj również bombardowanie planety. Mamy tutaj jakiś problem jest. Tutaj frakcja kontrolująca zamknęła granicę przed nami. Hmm. To jest ta tutaj. Nie, to jest rozwojowa kontrolująca, to ta tutaj. Aha, czyli tutaj pogorszyły się nasze stosunki. No trudno się mówi. Może ja to troszeczkę przyspieszę.
Growth continues. Horizons widened.
Mamy tutaj proces bombardowania, niszczenia planety i pozyskiwania biomasy przy okazji. Tutaj próba desantu. Wściekłe bestie, tutaj jeszcze bestie klasy kaiju. Nie powiodło się, ale próbuję, widzę, następny raz. Mamy jakąś korespondencję.
U N T jest przyczyną dysharmonii. Czy nie widzicie, że wywołując chaos, zmuszacie nas do działania? Natychmiast się dostosujcie albo wy was dostroimy.
Znaczy jakiś tutaj coś, jakiś problem. Ewentualnie jeżeli się zgodzimy, to będziemy mieć tutaj modyfikatory. Ale my niestety nie będziemy tutaj.
The wild expands.
No jest casus belli ukaranie. No się nie powiodło desant. Czy bym się przeliczył?
The wild grows wiser.
A może by Behemoth się przelicza z, tą, z tym desantem? Wygląda to... O, chociaż w tej chwili? W tej chwili nagle
The wild expands.
uszkodzenie morale sześć do trzynastu, a oni mają uszkodzenia morale pięćdziesiąt cztery sto osiem.
New knowledge blooms.
Hmm, podstawę mają mocną. Czyli ten wygląda na to, że jest bliski realizacji. A ten idzie śladami tamtego.
The wild grows wiser.
Troszkę słabiej to wygląda.
Wszystko sobie to wygląda.
The wild grows wiser.
Wróćmy do tamtego. Mogę ich ponumerować, ale ich nie można chyba nazwać.
New knowledge blooms.
Okej, szkoda zasobów. Okej, ja sobie tutaj, korzystając z tej opcji, wyhoduję jajo Behemota. To chyba jakaś potężniejsza, potężniejsza bestia. No i sobie uruchomię pozostałe superkonstrukcje,
The wild grows wiser.
które wydaje mi się, że... O, tutaj mamy zakończoną procedurę. Ta planeta jest przyjęta. Tutaj proces wygląda troszeczkę gorzej. O, mamy tutaj szał minął.
The path is laid.
Behemot przestał już szaleć. dwieście siedem, no czyli znaczny skok, prawie setę, setę. No zobaczymy, co będzie tutaj.
The wild grows wiser.
Okej, następna korespondencja.
Leniwi U N T, wasza niechęć do rozwoju i ewolucji to obraza dla idei życia. Przyjmijcie nasze
Okej, no gdybyśmy to wszystko przyjęli, to byśmy mieli trz-, <laughs> z każdej frakcji osobny modyfikator.
The wild grows wiser.
Tak przynajmniej myślę. Nie wiem, nie sprawdzam tego empirycznie. Wygląda na to, że poradził sobie.
The wild grows wiser. New knowledge blooms.
No, jest, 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 okej. Ale to chwilę sobie odpocznie. dwieście dziewiętnaście, czyli ten tutaj więcej skonsumował biomasy. Okej, no i tutaj na razie myślę, że ich zostawię tutaj. Yy, chociaż jak się rozścieczą i ruszą na bazę, tutaj jest dwieście, o nie, tu będzie problem. Należy to wziąć pod uwagę. No, tutaj mamy złe, złe relacje z wyjątkiem frakcji wojennej, którą moglibyśmy tutaj od tyłu podejść na ich planetę, ale to jest aż kawałek. W międzyczasie się rozścieczą. No zobaczymy. Myślę, że będzie kontynuacja.